Cześć, to kolejny odcinek z Bownmasters na moim kanale. No i nie ma skrzynki żadnej, nie ma, wiecie, chesta do otworzenia darmowego, dlatego że no już dwa razy mi się odcinek nie nagrał, bo przypadkowo nacisnąłem, że wiecie, koniec nagrywania. No a dzisiaj oczywiście, znaczy oczywiście, no kolejny raz puchar, tylko że tym razem Legendary. I oczywiście gramy ufolutkiem, że tak powiem. No a naszym rywalem jest Rufus. Teraz go raczej nie trafimy. Na szczęście on nas też nie. Może teraz nam się uda. No nie, tak blisko było. A on nas niestety trafił. Może my go też? Dobra, w końcu go trafiliśmy. Znaczy trafiłem, a teraz czy on nas trafi? O, tak blisko było, żeby jeszcze headshota mi dał. Następny strzał jest! I już nawet nie ma życia. Dobra, ale jakimś cudem jeszcze gra. Ale nas nie trafił. Czyli teraz już nie będzie mieć życia dokładnie, teraz już na pewno nie ma życia. Go wykończymy? Dokładnie, wykończyliśmy go. A następnym rywalem jest Dr. Sick. Udało go się nam trafić, nawet zadaliśmy mu spore obrażenia. Mam nadzieję, że on nas teraz nie trafi, bo z tego co pamiętam, ta broń strzykawka była nawet całkiem mocna. A my go znowu trafiliśmy, no i prawie nie ma życia. Tylko że on nam dał headshota, no i nie myliłem się, ta broń jest naprawdę mocna, bo on jeszcze nam headshota dał. Ale na szczęście my go trafiliśmy, o, i on już nie ma życia. I czy go wykończyliśmy? Wykończyliśmy go. A następnym rywalem jest Anonymous. Dobra, fajnie, bo Anonymous został trafiony. I znowu. I znowu. I znowu. I już go wykończyliśmy. A następnym rywalem jest Mime. Niestety teraz nie udało się go trafić. Mam nadzieję, że on też nas nie trafi, chociaż no. Dobra, nie trafił. Za to my już go teraz tak i nawet całkiem duże obrażenia mu zadałem. No i zobaczmy, czy znowu uda mi się go trafić? Dobra, udało mi się, fajnie. Tylko że on nas trafił niestety w heada, no ale może my go też teraz trafimy. Dokładnie, no ale on jeszcze ma życie. Ale na szczęście teraz nas nie trafił i zobaczymy, czy pozbawimy go teraz życia. Dobra, już raczej życia nie powinien mieć. Nie. I właśnie nie ma. Zobaczymy, czy uda nam się go wykończyć.
Dobra, udało się. A następnym rywalem jest Leonidas. Dobra, fajnie, udało się go trafić. Nie traf, nie traf, no i trafił, super. Ale jego broń widać nie jest mocna. W sensie nie zadaje dużo, w sensie dużych obrażeń, a więc całkiem fajnie. A my go znowu trafiliśmy nawet tak, że prawie już nie ma życia. Dobra, teraz na szczęście nas nie trafił i zobaczymy, jeżeli trafię go jeszcze raz, to już nie będzie mieć życia. Dobra, elegancko, trafiłem go. Tak nawet, że raczej mu to dużo życia by zabrało, gdyby miał pełne. No i oczywiście już wygraliśmy to. No i zobaczymy, czy uda się go wykończyć. Mam nadzieję, że tak. Udało się. Znowu. A następnym rywalem jest Templar. Uda się go trafić? Udało, a więc bardzo fajnie, nawet duże obrażenia mu zadałem. I znowu się udało. Już nie ma życia. Ta runda była naprawdę szybka. No a jednak. Jeszcze gra. No dobra, zobaczymy. Kurde, ale jego broń nie jest jakaś taka... Ej, ale on miał chyba nową animację jakąś, że się zezłościł i w ogóle głowa mu się... No ej, dlaczego mi nie zareagowało, jak nacisnąłem ekran? Nie wiem, dobra. Teraz już się boję. I słusznie. Ale jeszcze mam życie. Może się uda. No nie, no, co jest? I pewnie będę musiał skorzystać z drugiej szansy, dlatego że jest dla komputera. Dobra, to było naprawdę bliskie. No. Dobra, w końcu jest, udało się. I nawet udało się go wykończyć. Następnym rywalem jest Mike. Udało się, ale nie zadałem mu jakichś dużych obrażeń niestety. Z tego co pamiętam, on ma mocną broń. No, ale jednak niezbyt. Dobra, to w sumie <laughs> bardzo dobrze dla mnie tak naprawdę. Dobra, weź rzucaj. Ej. Dlaczego mu się kula nie pojawia? Dobra, w końcu. Okej, może gdzieś tu? Dobra, udało się. I tym razem większe obrażenia mu zadałem. No, nas trafił w głowę, super. Nie. Nie. On nas nie może trafić. On nas trafi. Wiedziałem. Dobra, druga szansa. Trzeba będzie z niej skorzystać. Oczywiście musiałem skorzystać z drugiej szansy, bo jestem takim nubem, że nigdy bym nie wygrał bez drugiej szansy. Jezus Maria. Zagapiłem się. A jednak nie, on tu jest. Nie wiem jak, ale dobra. To już po prostu nie ogarnąłem. No i pewnie on będzie jeszcze miał życie. Dokładnie. No i znowu nas trafi. Dokładnie. A my pewnie teraz go nie trafimy.
Ojej, nie, no nie wierzę w to, serio, my przegraliśmy, oczywiście już super. Dobra, super, no oczywiście, to nie ma innej opcji, żeby... Nie, to... A jednak, jednak, jednak jeszcze mam życie. Jakimś cudem, nie wiem jakim. Dobra, udało się. To był fart. I znowu wykończyliśmy go. Następnym rywalem jest Mankat. Udało się go trafić, ale nie zadałem dużych obrażeń niestety. Znowu go trafiłem, ale nieduże obrażenia mu zadałem. Fajny moment wybuchu. Dobra. Mam nadzieję, że teraz uda się większe. Nawet większe całkiem. Jej! Znowu małe obrażenia. Jej! Dobra, teraz już jakoś tam większe. Jej! No nie, no teraz go nie trafiłem akurat jak miał tak mało życia. Jej! Okej, tylko żeby on jeszcze nie miał życia jakimś cudem. Proszę, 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 proszę. Co ty robisz z nogami? Dobra. Wygraliśmy kolejną rundę. Bardzo fajnie. Może uda się wykończyć pana Mankata. Znowu się udało. Następnym rywalem jest, bądź rywalką też, Neko. Jezu, to są chyba najmniejsze obrażenia, jakie są możliwe. A jej broń jest taka zwyczajna. Raczej nie zadaje dużych obrażeń. A my na razie też nie. A, to się może jednak potroić. Dobra, to jednak nie jest taka zwyczajna ta broń. No teraz jej nie trafiliśmy. My ją trafiliśmy dwa razy, a ona nas raz. Tutaj raczej będę musiał skorzystać z drugiej szansy. Jak widać, no bo trochę dużo tej broni tutaj jest obok mnie. No ale teraz całkiem duże obrażenia jej zadałem. No jednak, już prawie nie ma życia. Tak blisko było teraz. No dobra, zobaczmy jak ona rzuci. Super, prawie nie mam życia. Ale jeszcze mam. Dobra, udało się. I teraz proszę, żeby ona już naprawdę tego życia nie miała. Już nie ma i znowu wykończyłem przeciwnika. Następnym rywalem jest Cyberstar. Ja raz nim grałem, to właśnie mu te płyty mogą się rozdwoić. Właśnie. No teraz z tego nie skorzystał. Albo skorzystał, nie wiem. Ciężko teraz było stwierdzić. No ale on ma dobrą całkiem broń. No ale ja na szczęście go trafiłem.
Super. Super. Super! Oczywiście druga szansa i raczej przegram. O dobra, mamy połowę życia znowu. A w sumie tak naprawdę ciągle mniej niż on, a teraz za wcześnie kliknąłem, na pewno wygramy. No dobra, trafiłem go, ale obrażenia bardzo małe. No i niestety przegram puchar, bo jednak on nie trafi na pewno. Nie wiem, jak to się stało. Dobra, następny strzał. No dlaczego my ciągle słabe obrażenia mu zadajemy? Kurczę. No niby ma mniej życia, ale patrzcie. Okej. Nie wiem dlaczego, ale ten komputer w sumie, bo to jest komputer tak naprawdę, tej płyty nie rozdwaja. No co jest? Dlaczego takie słabe obrażenia? Jak on nas trafi w głowę, to już przegramy. A teraz jest na to bardzo duża szansa. No i kurczę, no super. Ja nie mogę. Dobra, więc oczywiście znowu przegrałem, bo nie można było się czegoś innego po mnie spodziewać. Więc no nie wiem, czemu to oglądacie z nadzieją, no pewnie tak nie oglądacie w sumie z nadzieją, że wygram, bo wiecie, że nigdy prawie nie wygrywam. No ale dobra, jeszcze raz z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo do końca maja chcę zdobyć 10 subów. No i co, jeszcze raz z wami żegnam, cześć!